Góry, do góry! Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Oj, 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 spadniemy, spadniemy! Mmm, dżemik malinowy, mój ulubiony. <laughs> Ale ciężka ta łyżka. Ech, trochę w prawo, w prawo. Ale będę wsuwał. O, niam, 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 niam.
Abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach, strasznie się potłukło. Abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach. Abecadło, abecadło I zgubiło kropeczkę, H złamało kładeczkę, B zbiło sobie brzuszki, A zwichnęło nóżki.
Oj!
Abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach, strasznie się potłukło. Abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach. Abecadło, abecadło, O jak balon pękło, aż się P przelękło. T daszek zgubiło, L do U wskoczyło, hop. Abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach, strasznie się potłukło. Abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach. Abecadło, abecadło, S się wyprostowało, R prawą nogę złamało, W stanęło do góry dnem i udaje, że jest M. Abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach, strasznie się potłukło. Abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach. Abecadło, abecadło.